Stwierdziliśmy za nią, że przyszła pora na zmianę samochodu. Ale że SUV to za mało dla nas, to kupiliśmy sobie po walcu. I teraz będziemy sobie walcami jeździć. Który to był twój? Ten twój. A mój ten, dobra.
Trzeba.
Nie no, elegancko ci powiem. Duża kabina w środku, nie?
Mhm.
Miejsca dużo. No, będziemy śmigać. W kolejnym odcinku jazda walcem będzie.
Troszkę bezpieczniej.
<laughs> Co?
Trochę bezpieczniej.
No nie wiem, czy bezpieczniej.
No, przecież wolno jeździ.
Ale jakbyś się takim zakopała, no amen.
W drodze.
To już byś nie wypchała go. <laughs> Nie otwierać na rozgrzanym silniku. Ciekawe, co to może być. Pewnie woda.
Jakiś
Idziemy na obiadek.
Wiem.
Walce na razie zostawiamy, bo jeszcze nie zarejestrowaliśmy. Więc nie będziemy jeździć. Nie poopłacane.
A nie, tutaj jest szyba, tylko że ona jest...
Na górze nie ma szyby.
Nie, aha.
To szybę się dokupi, nie martw się.
Tak?
Ta, ja już tam gadałem z gościem.
To nie walca?
Za flaszkę. Nie, za flaszkę odda.
A wiesz co ci powiem?
Co?
Że ja nie wiem, gdzie jestem.
A.
To jest w tym wszystkim najlepsze.
No ja nie wiem, tak?
Może tędy pojedziemy, co? Ja czasem właśnie robię sobie takie trasy, że zapuszczam się tam, gdzie nigdy nie byłem i dzięki temu poznaję różne fajne drogi. Zawsze gdzieś wyjadę, no tylko że warunkiem jest to, żeby mieć pełny zbiornik paliwa. Jak się wyjeżdża z domu chociaż, bo zamiast butelki na wodę to bańka na paliwo, no bo czasem można się zdziwić. A kłada, no to tak się raczej nie ruszy z lasu. Tam wiecie, jakiegoś skuterka czy coś, to jeszcze tak, a to bydle, to daj ty spokój.
Kolejną rzeczą, jaką będziemy robić, to będzie wywóz złomu.
Wywóz złom. A dlaczego?
Pierdolnika.
Bo każdy ziom zbiera złom, a złom teraz jest po zecie. Więc opłaca się sprzedawać złom. Jak macie złomy jakieś na podwórku, czy tam podwórzu, czy placu, czy polu, zależy u kogo jak się mówi,
Na polu.
to wywoźcie, czy tam wywóźcie. Bo po zecie jest złom gruby ponoć. Także można zrobić dobry biznes na złomie teraz. A my będziemy chyba wieść, tak teraz?
No już jak pozakładać te siatki, to
Bo też mamy sporo tego badziewia, tą dmuchawę by się w końcu wywiozło na ten złom.
waleć to wszystko poukładać.
Jakieś inne pierdy.
Może dmuchawę ktoś chce kupić do siana?
A, może dmuchawę chcecie kupić do siana, bo my mamy do sprzedania dmuchawę. Ja już kiedyś ją pokazywałem. Ale nie było chętnych, nie wiem dlaczego. <laughs> Czyżby już nikt nie używał? Nie, ja wiem, że ludzie używają jeszcze takich rzeczy.
Ale do czego?
No właśnie, do siana.
Aha.
Ty myślisz, że każdy ma belarkę w domu?
Ja nie wiem, bo wcześniej były te maszyny, ja nie wiem jak one się, te wialnie takie.
No.
Pamiętasz? U nas na przykład było takie coś. I ten, kto ma zioła, mięta, melisa, to oni tych właśnie maszyn używają.
A, że to idzie w sensie później wdmuchują to tą maszyną, nie?
Wialnia, taka do zboża, jak miałeś snopowiązałką ścinane zboże, wiązane w kucki i te kucki się wrzucało do tej maszyny i ona ci oddzielała słomę od zboża.
No. No. Aha.
No, to taka maszyna wielka u nas stała w stodole.
A, wialnia! A ja myślałem, że chodzi ci o dmuchawę.
Wialnia. Wialnia, no wialnia.
No to ja wiem, że jest dmuchawa.
No i oni te maszyny, ci co właśnie uprawiają miętę i czy tam melisę, zioła, to oni tego używają.
To używają dalej. A wy sprzedaliście i...
Ale my o ile kupę lat temu żeśmy sprzedali, to jeszcze mamy jedną część od tego chyba.
Ale ona poszła na złom, czy jeszcze dalej do użytku?
Nie, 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 ona dalej, ktoś właśnie, ktoś kto tą miętę tam sadzi.
Tak? Aha. No dobrze, jeszcze komuś się przyda.